Dziękuję za zaproszenie. Chciałbym przede wszystkim Państwu przybliżyć takie praktyczne aspekty zabezpieczania wypraw wysokogórskich, tym czym lekarz może się zajmować w kontekście chorób wysokogórskich. Więc przede wszystkim należy sobie zdać sprawę z tego, że, że lekarz zazwyczaj jest w bazie, a himalaiści są gdzieś tam w wyższych obozach, na górze i ta odległość no, determinuje możliwości, możliwości pomocy takiej bezpośredniej przez lekarza, no bo nie jesteśmy w stanie dotrzeć do wyższego obozu szybciej niż w przeciągu na przykład no, dwóch dni, a dwa dni przy urazie, przy, przy obrzęku płuc wysokościowym czy obrzęku mózgu, no to jest, to jest za dużo. Dlatego no, jedyną szansą ratunku jest albo szybki transport osoby poszkodowanej z góry, szybkie udzielenie pomocy, o czym zaraz będę mówił. W dobrych warunkach atmosferycznych możemy też posłużyć się dronem. Tutaj my jako nacja, Polacy, jako, jako pierwsi użyliśmy dronu w takich działaniach ratunkowych w górach podczas wyprawy Jędrka Bargiela na Na K dwa. Była taka, taka akcja ratunkowa na pobliskim Broad Peaku, gdzie jeden z, Himalaj, z Himalaistów spadł, zatrzymał się, myślał, że nikt o nim, nim nie wie, że pewnie został skazany już na to, że, że, że gdzieś tam w górach został. Natomiast dron go wypatrzył, dron pokazał mu drogę zejścia i dzięki temu ten Himalaista się uratował. Czuł, że ktoś, tutaj dron akurat, <laughs> prawda, w jakiś sposób o nim wie i, i prowadzi go. Też na tej wyprawie zostały leki przetransportowane wyżej, więc jest to jakaś taka droga, alternatywa do śmigłowca, do śmigłowców, które w górach wysokich są zazwyczaj w tych najwyższych, czyli w tych krajach o no, niskim stopniu rozwoju takiego ratownictwa górskiego, one są mało dostępne. Zaraz, zaraz do przodu. Więc to, czym może się zająć lekarz wyprawowy, no bo jeżeli nie może, Jeżeli, jeżeli nie może być na miejscu zdarzenia, to musi tak naprawdę nauczyć Himalaistów, jak oni sami sobie y, mogą poradzić, tak? Czyli można powiedzieć, że y, uczymy Himalaistów, y, no, jak być ratownikami, jak samemu sobie pomóc w górach. I no, moją rolą było przede wszystkim to, żeby pracować przed wyprawą, żeby uświadomić kolegom czy koleżankom, co może ich w górach wysokich spotkać. To, co jest charakterystyczne dla środowiska wysokogórskiego, to jest spadające ciśnienie atmosferyczne wraz z wysokością. I tutaj na wysokości dwa i pół tysiąca metrów mamy około siedemdziesiąt pięć procent takiego dostępnego tlenu w porównaniu do poziomu zera i dwa i pół tysiąca metrów to jest ta granica chorób wysokościowych. Czyli jeżeli Taka umowna dość. Wystąpienia ostrej choroby górskiej, obrzęku płuc i mózgu wysokościowego. pięć i pół tysiąca metrów, czyli mniej więcej pięćdziesiąt procent dostępnego tlenu w porównaniu do poziomu zera, to jest granica wysokości ekstremalnej. Powyżej tej wysokości dłuższe przebywanie powoduje narastający deficyt tlenu i deteriorację wysokościową. Im wyżej, tam ta deterioracja występuje, występuje szybciej i tak zwana strefa śmierci to jest wysokość powyżej ośmiu tysięcy metrów, czyli około trzydzieści procent tego dostępnego tlenu, co na poziomie zero. Więc tego musimy być świadomi. Trzy charakterystyczne choroby dla, dla gór wysokich to A M S, czyli Acute Mountain Sickness, ostra choroba górska, która występuje u około trzydziestu procent osób wspinających się powyżej trzech tysięcy metrów. Jest dość powszechna. Objawy głównie to ból głowy, brak apetytu, zmęczenie. Mówi się, że to jest taki wysokogórski kac i rzeczywiście no tak to himalaiści opisują, do tego porównują. Dwie choroby śmiertelne to wysokościowy obrzęk płuc, czyli High Altitude Pulmonary Edema, i wysokościowy obrzęk mózgu, czyli cerebral, cerebral edema. One występują na wysokościach powyżej cztery pięć tysięcy metrów i tutaj ta częstotliwość jest dużo mniejsza, bo to jest do jednego procenta himalaistów czy alpinistów. I tu ma oczywiście znaczenie, jak szybko na tę wysokość się dostaniemy, bo nasz organizm musi do wysokości się przyzwyczaić, o, o tym zaraz, zaraz powiem. Dodatkowe problemy na wysokości, też tacy, myślę, że główny zabójca w tych górach najwyższych to jest wychłodzenie, no i, yy, yy, i problem powodujący nie, yy, niepełną sprawność to odmrożenia. Można powiedzieć, że medycyna górska, no, to jest dość prosta działka medycyny, no bo występuje te parę chorób. Naj, leczenie polega na zejściu po prostu niżej, prawda? <laughs> Więc jeżeli jest jakiś problem w górach, no to po prostu trzeba schodzić, schodzić niżej. Żeby zobaczyć takiego pacjenta z chorobą wysokościową, no to, no to nie ma szans, jeżeli nie będziemy gdzieś tam w górach wysokich. Ja tam powtarzam kolegom, koleżankom, którzy chcieliby zobaczyć takiego pacjenta, że najlepiej pojechać na Kilimandżaro, tam na, w tym ostatnim obozie postawić taki namiot tam z czerwonym krzyżem czy półksiężycem i rzeczywiście tam, gdzie akurat ze względu na to, że na ten szczyt firmy komercyjne wprowadzają klientów bardzo szybko, około do siedemdziesięciu pięciu procent ludzi wchodzących ma objawy choroby wysokościowej i tam takiego pacjenta można zobaczyć. Czyli ta medycyna wysokogórska w sumie jest taką działką Taki fajny temat, prawda, no ale co mam robić? No schodź w dół, prawda? To, co jest, wydaje się to proste, ale istotne jest to, żeby Himalaistom uświadomić i, y, uświadomić i spowodować, że oni zrozumieją, że te problemy są rzeczywiście śmiertelne, bo istnieje w, w górach wysokich coś takiego jak magia szczytu i, i mimo, że czujemy się nie bardzo dobrze, czy nasz partner czuje się źle, to istnieje to takie, taka chęć jednak zdobycia szczytu, wypierania pewnych problemów i dużo problemów wynika z tego, że no niby jak zbieramy później wywiad, coś się z tym człowiekiem działo wcześniej, natomiast zostało to zbagatelizowane. Proces aklimatyzacji, czyli przyzwyczajenia organizmu do właśnie tej niskiej prężności tlenu, jest też, można powiedzieć, prosty, ale rzadko stosowany, bo reguła jest taka, że powyżej dwa i pół tysiąca metrów codziennie różnica wysokości między kolejnymi noclegami nie powinna być większa niż pięćset metrów. Czyli jak wchodzimy na dwa i pół, to następny nocleg na trzy, następny na trzy i pół i po tysiąca met-, po tysiącu metrów różnicy wysokości powinniśmy zrobić, zrobić dzień odpoczynku. Niestety, jeżeli ktoś z Państwa e, korzystał z, z usług różnych firm, które organizują wyjazdy, no nie zawsze jest możliwy ten schemat do, do zrealizowania, no ponieważ organizatorzy no, mają trochę inny cel, nie zawsze tym celem jest, jest zdrowie uczestników, robi się wyprawy dość, dość szybkie. Trochę to zależy też o, od ukształtowania terenu. Wyjazd na trekking górski, czyli takie chodzenie między kolejnymi wioskami, jest na pewno zdrowszy niż wyjazd na jakiś szczyt typu Kilimandżaro czy Elbrus, dlatego że na trekkingu można tę wysokość sobie spokojnie rozłożyć, są takie możliwości. Natomiast na szczytach po prostu są kolejne obozy i, i nie zawsze jest to możliwe. To, czym powinien się lekarz wyprawowy, czy lekarz, który się zajmuje Himalaistami, czym powinien się zająć, to po prostu wyposażyć ich w leki. Tych leków w medycynie górskiej też nie ma dużo, można powiedzieć, że są trzy. Diuramid na ostrą chorobę górską, czyli acetazolamid, nifedypina retard lub, yy, lub jakiś inhibitor fosfodiesterazy na wysokościowy obrzęk płuc i deksametazon na wysokościowy obrzęk mózgu. Natomiast no, tym pierwszym głównym leczeniem jest, jest zejście na niższą wysokość i jeżeli jest dostępny, to tlen. No i takie apteczki powinni Himalaiści mieć, plus jakieś apteczki obozowe, czyli w każdym obozie, w każdym obozie ten sam zestaw leków. Na tym poprzednim, poprzednim slajdzie również oprócz leków był, była taka paczuszka, to był, to był taki namiot przetrwania bez, bez stelaża, plus taki śpiwór ratunkowy, ponieważ no to, co na pewno najszybciej może spowodować do śmierci alpinisty gdzieś, który został na wysokości, to będzie, to będzie, będzie wychłodzenie. Jeżeli zadba o to, żeby się nie wychłodzić, no to wtedy problemem przy kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu godzinach pobytu na dużych wysokościach może być właśnie wysokościowy obrzęk mózgu czy, czy płuc. Himalaistów należy przeszkolić.
w takich czynnościach ratunkowych, ale, ale również tak jak tutaj widzicie, zastrzyki domięśniowe z wybranej substancji psychostymulującej na, na końcu takiego szkolenia zawsze jest, jest mile widziane <laughs> szkolenie. Użycie tlenu, no bo oni muszą być w stanie sami sobie, sami sobie pomóc. Natomiast rola lekarza kiedyś, kiedy nie było takich możliwości komunikacyjnych, no to na wyprawach narodowych lekarz był zazwyczaj w bazie wyprawy, no i przez ten czasami topornie działający sprzęt komunikacyjny udzielał pewnych rad, no i był ten lekarzem, który zajmuje się pacjentem po dotarciu pacjenta do bazy. Dzisiaj już y, można powiedzieć, że no prawie nie organizuje się wypraw narodowych. Na większość wypraw wysokogórskich no tam, tam lekarzy nie ma. Y, na Everestie y, są lekarze w bazie zorganizowani przez taką organizację Himalayan Rescue Association, natomiast na, na większości wypraw niestety, albo no, no tak, takie mamy, takie mamy czasy i możliwości, już lekarzy nie ma. Natomiast to, co jakby można zaoferować ludziom, to ich przygotować, wyposażyć w sprzęt. No i dzisiaj można powiedzieć, że praktycznie to, co robił lekarz w latach osiemdziesiątych w bazie, to jesteśmy w stanie zrobić z, z Gdańska czy z innego miasta, ponieważ możliwości komunikacyjne są, no, są dzisiaj o wiele lepsze. No, można na przykład, miałem taką sytuację, instruować kolegów, jak zaszyć ranę w bazie, posługując się WhatsAppem, będąc gdzieś w Gdańsku. No, różnego rodzaju konsultacje są możliwe w ten sposób. Nie jest to może najlepsze rozwiązanie, natomiast no, jakiś kompromis i na pewno lepiej niż, lepiej niż nic. Czyli reasumując, jak coś się dzieje, schodzimy w dół, wyposażenie, szkolenie alpinistów. Teraz chciałbym powiedzieć parę słów o, o takich wyprawach ekstremalnych, które były udziałem polskich himalaistów, w których też miałem zaszczyt, zaszczyt brać, brać udział. To były wyprawy na niezdobyte ośmiotysięczniki zimą i takim ostatnim niezdobytym ośmiotysięcznikiem był najwyższy szczyt Karakorum K dwa. I po roku, po sezonie dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym, kiedy Polacy no, próbowali ten szczyt zdobyć, było dość, to dość medialne wydarzenie, nie udało się. Główny meteorolog tej wyprawy, Michał Pyka, opublikował na swoim koncie na Facebooku taką ideę, że może się nie da wejść na to K dwa zimą, może jest tam jakiś taki szklany sufit, jakaś taka wysokość, która, która po prostu ogranicza to wejście, może tam to ciśnienie jest zbyt niskie i podał jakąś taką wartość, która wzbudziła moje zainteresowanie. Ja wcześniej za bardzo nie interesowałem się tymi parametrami ciśnienia na wysokości, no bo wchodziłem na niższe szczyty niż na przykład Everest, a wiedziałem, że wyższe szczyty były już zdobyte, no to czyli zdobyć się da. Nawiązałem tutaj współpracę z Michałem. Marzyło nam się takie opracowanie naukowe przed kolejną wyprawą, taką ekstremalną, tak jak w latach pięćdziesiątych przed wyprawami everestowskimi organizowanymi przez Wielką Brytanię, gdzie był sztab medyczny, sztab naukowy i tam naprawdę było to świetnie zorganizowane. U nas jakoś to nie wzbudziło <laughs> wielkiego zainteresowania, ale takim własnym sumptem zaczęliśmy temat badać i okazało się, że są dane na temat ciśnienia na, na Everestie latem i zimą, natomiast takich danych dotyczących Karakorum nie ma. A jednak ośmiotysięczniki nie leżą tylko w Himalajach, czyli, czyli tutaj w tym rejonie, ale leżą również w Karakorum, w tym K dwa, ten najwyższy. W środowisku himalaistów istniało takie, taki, takie twierdzenie, czy taka, taka idea, że, że Karakorum zimą jest dużo trudniejsze do zdobycia, bo tam zawsze siedzi tak zwany jet stream, czyli taki y, strumieniowy wiatr, który wieje na wysokościach właśnie około dziewięć tysięcy metrów i dlatego te szczyty ośmiotysięczne w Karakorum tak długo czekały na swoich zdobywców. Chcieliśmy to sprawdzić. Nie było danych na ten temat, więc zaczęliśmy szukać, yy, yy, szukać danych i analizować tego przeciwnika, którym w tamtym momencie było to K dwa zimowe. Można powiedzieć, że również Everest zimowy, ponieważ Everest zimą został zdobyty przez Ang Ritę Sherpę pierwszego dnia zimy, a według takich purystów himalaizmu zimowego szczyt można uznać za zdobyty zimą tylko wtedy, kiedy rozpoczyna się akcję górską zimą, całą aklimatyzację na górze. Więc tutaj ten, ten warunek nie został spełniony i można powiedzieć, że Everest zimą według tych zasad jeszcze zdobyty bez tlenu nie został. Nasza analiza polegała na tym, żeby no w ogóle gdzieś, gdzieś zdobyć te dane meteorologiczne. Najpierw to były dane Uniwersytetu w Wyoming, potem opracowaliśmy to, to na temat danych, ogólnie dostępnych danych satelitarnych, takich e, amerykańskich, ale recenzenci odrzucili naszą publikację, powiedzieli, że są lepsze dane europejskie i wszystko musieliśmy przeliczyć, przeliczyć na nowo. E, Ale co udało nam się jakby tutaj, można powiedzieć, odkryć z tego, co leżało, co było dostępne ogólnie. Tu mamy wykres ciśnienia atmosferycznego na szczycie Everestu i na K dwa, takie średnie miesięczne. Można na tym wykresie zobaczyć, że, że ciśnienie zimą, jakbym mógł prosić o cofnięcie.
Co się okazało, że ciśnienie zimą no jest oczywiście dużo niższe niż w normalnym sezonie, natomiast K dwa, te, nie, te niebieskie boksy zbliżają się do Everestu. Są bardzo bliskie Everestowi. Okazało się, że z racji północnej lokalizacji Karakorum, tam to ciśnienie zimą dużo gwałtowniej spada. I Himalaiści, którzy wchodzą na przykład latem na K dwa, no to trudno im jakby porównać warunki letnie do zimowych, nawet ze względu na ciśnienie, ponieważ ono jest o dwadzieścia hektopaskalów, hektopaskali niższe. Potem, żeby to bardziej dla himalaistów głównie zobrazować, to ciśnienie, to przełożyliśmy to na wysokość odczuwalną. Czyli założyliśmy, że pewne ciśnienie na Everestie w sezonie wspinaczkowym, czyli tam w maju i w czerwcu, jest takim naszym punktem początkowym. Czyli jeżeli ktoś jest na szczycie Everestu osiem osiem cztery osiem latem, no to jest to tam odpowiednio, odpowiednie ciśnienie. Co się okazało, że to ciśnienie tak spada zimą, że zarówno K dwa i jak Everest mają wysokość odczuwalną powyżej dziewięć tysięcy metrów, około dziewięć tysięcy sto. Czyli himalaista, który chce wejść na K dwa albo na Everest zimą, to tak naprawdę zdobywa dziewięciotysięcznik. Jeżeli ktoś zdobył na przykład K dwa w normalnym sezonie, czyli osiem tysięcy sześćset, to zimą ma jeszcze pięćset metrów do góry. Więc no to jest, to jest spory problem. Myśląc o tym, z czym to może się wiązać, tak niski, niski poziom, niski poziom ciśnienia atmosferycznego, no, zwróciliśmy głównie uwagę na to, że na, na te opisy i dane fizjologiczne z wejść beztlenowych na Everest. Głównie tutaj himalaiści zwracają uwagę na, na ogromną hiperwentylację potrzebną do tego, żeby pozyskać niezbyt wysoką ilość, ilość tlenu. Na poziomie zero, żeby iść takim szybszym spacerkiem, potrzebujemy zrobić około siedemnastu oddechów na minutę i objętość minutowa to będzie około dwadzieścia pięć litrów powietrza. Natomiast na szczycie Everestu, jak ktoś wchodzi bez tlenu, żeby tę samą ilość tlenu pozwalającą na powolny spacer dostarczyć do organizmu, musi tych oddechów zrobić około siedemdziesięciu i objętość minutową wentylacji ma powyżej stu trzydziestu litrów. Tu taki krótki film z Broad Peaku zimowego, gdzie możecie Państwo porównać e, mm, himalaistę z, z Pakistanu, który urodził się na wysokości trzech tysięcy metrów. On będzie takim spokojnym głosem <laughs> rozmawiał. I himalaistę z, z, z Polski, który no, dość szybko na tej wysokości oddycha podczas tej rozmowy.
No i co? Jesteśmy na siedem osiemset. Niestety no jest godzina dziewiąta. Można by rzec, że nie tak źle.
Jest w ogóle wykończony. I na górze syf. What's your opinion, Ali?
Uh, Doctor Saab, our opinion like this, but we are now eight thousand, no, seven thousand eight hundred meters.
Yeah.
But uh, strong windy is problem.
Yeah.
But only two hundred meter summit.
So, we try?
But what we do? Try as you like. But we try hand, foot, this frostbite problem in the top.
Maybe.
Here to in the couloir, no problem. Couloir to top, maybe frostbite, nose like this. Wind is too strong, but two hundred meter is no problem. <laughs> But what we do?
No wtedy zrezygnowaliśmy. Ali Sadpara wszedł zimą na Nanga Parbat, to jako pierwszy zdobywca. No, uczestniczył też w zimowej wyprawie na K dwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale niestety w akcji, w akcji szczytowej tam zginął i, i, i został, został w górach. My z tego ataku zrezygnowaliśmy. Jeżeli chodzi o parametry saturacji gazometryczne, saturacja spada na, na Everestie do trzydziestu procent około. Prężność tlenu do trzydziestu, prężność dwutlenku węgla do siedem i pół wzrasta z racji wysokiej hiperwentylacji. P H siedem siedem, zasadowica oddechowa, która pozwala na jako naładowanie większe tlenu, przesuwa krzywą dysocjacji hemoglobiny i więcej tego tlenu w płucach może, możemy pobrać. Jeżeli chodzi o poziom hemoglobiny, wzrasta do około dwudziestu miligramów procent po sześciu tygodniach pobytu na, na wysokości. I teraz tak, co zrobić, żeby, żeby zaklimatyzować się do takiego K dwa i Everestu zimą? Tutaj widzicie Państwo schemat aklimatyzacji, gdzie mamy dojście do bazy, czyli do, tego, do tych czterech i pół tysiąca metrów, a potem Himalaiści wchodzą tak góra-dół na zasadzie takiego zabawki jojo, czyli dotykamy obozu, schodzimy, potem dotykamy i śpimy w tym obozie. I tak, i tak po kolei. Ale tutaj mieliśmy wyzwanie większe niż Everest bez tlenu, czyli co, co zrobić. Porównaliśmy schematy aklimatyzacji najczęstsze wybierane przez około dwustu Himalaistów, tych, którzy zdobyli Everest latem. Okazało się, że ostatni obóz, w którym byli, to, był, to była wysokość albo osiem tysięcy metrów, albo siedem tysięcy metrów, a szczyt zdobywali w takim czwartym lub trzecim wyjściu z bazy, więc to też dało nam pojęcie, jak ten schemat klimatyzacji ułożyć. Też byliśmy otwarci na nowe takie propozycje, które ograniczają ekspozycję na mm, Na aklimatyzowanie się w samych górach wysokich. Dzisiaj można, jeżeli ktoś ma odpowiednie finanse, zaklimatyzować się w komorach hipobarycznych. No, trzeba po prostu ten proces aklimatyzacji i noce spędzić w komorze i potem wyjechać w góry wysokie. Tutaj mamy przykład Simone Moro i Tamary Lunger, którzy tak, tak aklimatyzowali się w Bolzano przed wyprawą na, na, na Gasherbrum zimą. Oczywiście można łączyć te dwa rodzaje aklimatyzacji, można łączyć trening również w hipoksji na poziomie zero. Też o tym myśleliśmy. Co idzie ym, za tym spadkiem prężności tlenu? Idą nasze możliwości wydolnościowe, czyli ten nasz maks, który możemy osiągnąć. I tak jak już mówiłem, ten maks to jest taki powolny spacer. To, że Himalaiści tak wolno wchodzą w ataku szczytowym, to nie tylko jest zmęczenie, to jest również jakby ich maksymalne możliwości. I tutaj ma znaczenie to, jaki mamy poziom wydolności na poziomie zero. No bo wszyscy znamy Andrzeja Bargiela, on wbiega na tę górę, ale jego poziom V O dwa max to jest powyżej osiemdziesięciu na poziomie zero, więc no, to jest dużo powyżej takiej średniej, średniej himalajskiej. Dodatkowo no, no, zdawaliśmy sobie sprawę z tempa wchodzenia, które będzie na pewno bardzo wolne i tutaj zaczęliśmy się zastanawiać na temat, czy to tempo wchodzenia, ten plus metaboliczny, jeżeli chodzi o ciepło generowane, on będzie wystarczający do, do tego, żeby w tym stroju, w którym tam Himalaiści będą, wygenerować tyle ciepła, żeby przeciwstawić się warunkom atmosferycznym. To jeszcze zaraz o tym, o tym powiem. Tutaj jest slajd, który pokazuje w zależności od wydolności na poziomie zero, zakładając jakby jej spadek, czas zdobycia ostatnich stu metrów na, na Everestie. Jeżeli to jest osiemdziesiąt pięć na poziomie zero, to będzie dwadzieścia minut. Jeżeli to jest pięćdziesiąt, czyli taka, można powiedzieć, dobry, nadal wysoki poziom, no to będzie, to będzie godzina. Więc to może mieć znaczenie w selekcji, jakiejś selekcji osób do ataku szczytowego, prawda? Kto tak naprawdę ma fizjologiczne możliwości do tego, żeby na ten szczyt wejść. To można już sprawdzić nie w bazie dopiero, kto jest chętny, prawda? Tylko, tylko już wiedzieć to przed wyjazdem. A muszę przyznać, że nasze wyprawy nie charakteryzowały się takim, takim podejściem. Co za tym idzie, można sobie też wyliczyć czas zdobycia szczytu i wybrać godzinę ataku, tak żeby skończyć ten atak mniej więcej około południa i mieć szansę na zejście. Wychodzenie rano przy takim tempie no, no powoduje, że na ten szczyt nie, nie będziemy w stanie wejść albo wejdziemy, wejdziemy późno w nocy, a to zawsze kończy się źle, patrząc tutaj ze statystyki everestowskiej, że ci, co zginęli, to, to, to w większości wchodzili już po godzinie trzynastej. Jeżeli chodzi o niską temperaturę na wysokości, no to tutaj mamy i czynnik wiatru, i niską temperaturę.
Też nasza analiza tych parametrów meteorologicznych wykazała, że Karakorum, czyli K dwa, jest dużo zimniejsze niż Everest, bo to jest dalej na północ i tak jak na Everestie zimą jest około minus trzydzieści pięć stopni, no to na K dwa jest minus czterdzieści pięć. Natomiast to, co było zaskoczeniem dla środowiska himalajskiego, to było to, że jednak w Himalajach mocniej wieje i ten jet stream siedzi jednak nad Himalajami, bo średnia prędkość wiatru na szczycie Everestu w sezonie zimowym to jest sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Na K dwa to jest sto kilometrów na godzinę. Wejście jest tylko możliwe w jakieś takie nie, rzadko występujące okna pogodowe, które pozwalają wstrzelić się w ten dzień ataku szczytowego w niższe wartości. Tu wiem, że już czas, czas mnie goni, więc pewne rzeczy przejdę trochę szybciej. Tu taki ciekawy parametr, czas do odmrożenia twarzy, który jest takim drugim parametrem określanym obok czasu tej temperatury odczuwalnej. No jak widzicie tutaj Państwo, to, są, to, to jest minuta na K dwa Everestie zimą przy, przy ekspozycji nie, nie ochro-, braku ochrony twarzy. Jedną z ostatnich rzeczy, którą zanalizowaliśmy, to był bilans, bilans cieplny. Tutaj współpracowałem z profesorem Błażejczykiem, który no jest takim guru, jeżeli chodzi o różne modele bilansu cieplnego człowieka, analizuje wszystkie ich komponenty i tutaj zanalizowaliśmy, korzystając z danych zebranych podczas wyprawy National Geographic na Everest, bilans cieplny podczas ataku szczytowego latem i zimą na Everestie, głównie pod kątem tego, czy, czy on jest, czy on jest ujemny, więc tutaj wyszło, że w tym stroju, który stosują Himalaiści dzisiaj w himalaizmie zimowym, on generalnie jest bliski takiej neutralności, jeżeli oni się wspinają. Natomiast zanalizowaliśmy również tak zwany biwak, czyli nieplanowany nocleg podczas zejścia z gór, kiedy no załamuje się pogoda albo no z wyczerpania musimy przeczekać. I tutaj okazało się, zbada-, zbadaliśmy różnicę w spadku temperatury głębokiej wiosną i zimą. I teraz jeżeli ktoś jest w namiocie, to zarówno wiosną, jak i zimą tak naprawdę ta temperatura głęboka nie spada, bo chronimy się przed tą utratą ciepła spowodowaną wiatrem, też to jest ten, ten plus. Natomiast jeżeli jesteśmy poza namiotem, no to ten spadek zimą jest, jest dramatyczny. Jakby pan mógł cofnąć ten slajd. No to od godziny siedemnastej do ósmej rano, jeżeli tak długo by ktoś przebywał, no to jest hipotermia, no głęboko to mało powiedziane, czternaście stopni utraty temperatury głębokiej, wynikającej z, z, z obliczeń tego bilansu cieplnego. Reasumując, Ta nasza wiedza, można powiedzieć, a propos K dwa zimą, już się chyba nie przyda, ponieważ <laughs> K dwa zimą zostało zdobyte przez, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Szerpowie zdobyli K dwa zimą. Nims Purja, ten Nepalczyk, który zdobył wszystkie ośmiotysięczniki w ciągu jednego roku, był jedynym z tej grupy, który nie używał tlenu. No i zdobył, zdobył K dwa zimą w dobrych warunkach takiego, no w miarę dobrych warunkach okna, okna pogodowego. Jeżeli chodzi o wyprawy na, na Everest, to w ostatnich latach wyprawy zimowe pojawiały się, natomiast, natomiast myślę, że to ewentualnie jest jakaś wiedza, która jest w stanie się przydać nowym zapaleńcom albo samobójcom, którzy się wybiorą w góry wysokie na, w takim, w takim sezonie. To, co było jeszcze jednym ważnym wnioskiem z naszych tutaj przemyśleń, było to, ile potrzeba tlenu do tego, żeby przeprowadzić akcję ratunkową na takiej wysokości, bo analizowaliśmy też atak szczytowy. No i tutaj okazało się, no, że mm, tak dość z prostych wyliczeń, że tych butli powinno być przynajmniej osiem, żeby zabezpieczyć cztery osoby, które miałyby ratować takiego himalaistę powyżej ośmiu tysięcy metrów. No, ten zasób był przygotowany na tą wyprawę w dwa tysiące siedemnastym roku. Dziękuję Państwu za uwagę.